Witam bardzo serdecznie w kolejnej części Zagrajmy w Królewskie Opowieści dwa Mistrzyni Alchemii. A jesteśmy teraz na drodze zaginionych dzieci. Także rozejrzyjmy. O, mamy kolejną kolejną znajdźkę. Jeszcze tutaj gdzieś pewnie będzie puzzle schowany jest. Dobrze, rozglądnijmy się troszeczkę wokół tego domu. Tu jest jakiś kotek. Ten kot nie wygląda przyjaźnie. Wątpię, żeby zechciał do mnie podejść. Wydaje mi się, że ma coś zawieszone na szyi. Ma czerwonego loda. Znaczy babeczkę czerwoną. Niebieską już mam. Ale mam mleko. Proszę. Aha. Może jakąś miseczkę trzeba, żeby to mleko wlać. W sadzawce jest coś, ale nie mogę się, nie mogę tego dosięgnąć. Kolejna babeczka. Sieć. Fioletowa tym razem. Jeszcze przy okazji mamy szkło powiększające. A tu co? Te drzwi otoczone są silną magią, ale nie potrafią dostrzec szczegółów. Proszę. Aha. Szukamy par? Tak, szukamy par. Szukamy par. Co to było? Chyba to. Nie, to nie było to. To nie było to. Tutaj nie ma? No popatrz. Oko, oko. No dziwne. Tu jeszcze coś jest. A, tutaj się schowały nasze znaki. Otworzyły się drzwi, czy nie? O kurde.
I've caught you, my little fly. You will be a nice addition to my meal. Wait until I prepare the children first.
O ty wredna babo.
Help us! Help us get out of here!
Ty wredna babo, ty. Co my tu mamy? Papierki, mamy cukierasa. Tu są dzieci. Nie powinnam dotykać zamka, dopóki nie dowiem się, z kim mam do czynienia. Nie mogę dosięgnąć. Dobra, dobra. Mam cukierek i co z nim zrobić? Muszę przemyśleć, tak? O. Mamy procę. Proca. Teraz przydałoby się coś, czym mógłbym szczelić. Ta butelka jest pełna śliskiego oleju. Może uda mi się ją przewrócić. Cukierek. No. Proszę, za pierwszym razem. O kurde, ale...
Help us! Help us get out of here!
Ale upadło chamsko. Ten zamek ma jedną poważną wadę. Można go roztopić. No nie przemyślała tego nasza czarownica. Wyjdźmy, wyjdźmy i uwolnimy dzieci od razu.
Help us! Help us get out of here!
O kurczę, mamy tylko dwie babeczki. Potrzebujemy trzy. Dobra, także tutaj nie ma co się wysilać. Jest w kształcie babeczki. To ci... To ci dopiero. No. Może tu być jakaś miseczka, do której mógłbym przelać mleko, żeby kot się napił. Jest list. Kolejny list. Sporządź truciznę, a zostaniesz hojnie wynagrodzona. Pozbądź się intruzów, nasz czas nadszedł. Co to ma znaczyć w ogóle? Aha, dzieci na razie nie uwolnię. Wróć. Podwórze przed domem. No ale tutaj nic nie ma takiego.
Mówię coś, mleka nie chcesz, no co ja poradzę. O kurczę, sieć. Haha. Mamy kota. Dawaj to, odrobina mleka sprawi jej radość. No i mamy trzecią babeczkę, może teraz uda się otworzyć to. No i o co kaman? Przesuń suwaki po lewej, aby wyrównać je ze strzałkami po obu stronach suwaków i otworzyć wszystkie dziury po prawej. Aha, tak to działa. No, ale dziwne. Może tu na równo trzeba dać.
Help us! Help us get out of here!
No dobra, spokojnie. Wystraszyło mnie teraz. O! Mamy. Mamy otwarte. Wychodźcie, wychodźcie. Uwolnij dzieci, zaprowadź dzieci do ich ojca. Wróć i je zabierz.
You saved us! I thought that the witch was going to eat us. We heard the witch talk to the man who kidnapped us about some poison she was supposed to make to kill the king. The man dropped this while he was leaving.
Pokaż mi to. Co to jest? Kolczyk.
Can you help us get home?
Pomogę, pomogę. I odznaka. Kolczyk i odznaka. Tu coś jest ukryte. Tylko w którym miejscu? Jest puzzle. Proszę. Puzzle był ukryty. O, ten tutaj chłopczyk tak dziwnie na, na mnie patrzy. Jakby był opętany.
We told you before that the man is going to kill us. What is that? It isn't mine. Fine. So what if I did it? We hardly have any food to eat. Without those children, our lives would have been much easier.
You planned all of it?
No, I just thought that it was a good opportunity.
I don't want to hear any excuses. Go away! I never want to see you again! Thank you. Without you, I would have lost my children.
Ta kobieta... E, jedno... Kurde. Brak mi słów. Chciała pozbyć się swoich dzieci. Ta kobieta powinna zostać wychłostana. I to tak za mała kara. Najpierw wychłostać, a potem... A potem się jej pozbyć? Albo do garnka wrzucić. O właśnie, to było dobre. Wychłostać i wrzucić do garnka i ją gotować żywcem. Niech cierpi. Masakra. Co za baba.
General, this looks like your pendant.
It seems I have been discovered.
What is the meaning of this? Are you behind everything?
No, I am. Guards! The alchemist has attacked the king!
What? What's happening?
The poor child is confused. Take her to the dungeon.
Kolejny zły babsztyl, no. To ci normalnie. Ucieknij z więzienia. Niby jak mam to zrobić? Czy te runy są osadzone w kamieniu? Pewnie mogłbym je aktywować, tylko nie znam kolejności. Zaraz się tym zajmiemy. Zaraz się tym zajmiemy. Tu jest kotek. Tu są świeczki. O, co to jest? Mam jakiś hak. Tu jest puzzle. Ten papier jest za daleko. Laska jest zbyt krótka. Laska jest idealna. Mamy teraz linę. Pod talerzem jest jakaś laska? Pokaż mi to.
No i co tu jest? To jest za krótkie. A, jakby dołożyć tą laseczkę i związać liną. Długi patyk za to mamy. Możemy zerwać tą kartkę. A na tej kartce jest kolejność, w jakiej mamy wciskać kamienie. To, to i to. Idealnie. Idealnie. Widziałem wcześniej tego ptaka. Należy do Robin Hooda. Robin Hood przesłał nam wiadomość. Użyj tego, by uciec. Czekam na ciebie w pobliżu. Twój przyjaciel Robin. Pilnik. Proszę, bardzo ostry pilnik. Szybko i to poszło nawet.
That is a long fall.
Długi upadek, powiadasz, co? Tu jest puzzle, a tu jest kolejna postać. Ciasno związane, nie dam rady tego rozwiązać. Co my tu mamy? Szpikulec. Szpikulec i zestaw tu do szycia. Z szpikulcem tego nie przetniemy. Mamy nić i igłę. No ale na cóż nam to? Potrzebujemy nóż. O, siekiera. No i tu jeszcze coś jest. Jest butelka. Butelka z wodą. A może to siekierą zrobimy, co? Aha. Pięknie. Tarcza. O kurczę, może przy-, będziemy się przygotować do walki.
I knew you would try to escape. You will no longer interfere with our plans.
Tak jak myślałem, będziemy walczyć. Instrukcja. Aby pokonać generała, użyj w odpowiedniej kolejności ataku, obrony lub uderzenia tarczą. No to możemy go zaatakować.
Aha. Pięknie. Masz. Cios w nos. I gość leży. A my możemy wyjść. Robin musiał go do mnie wysłać.
We are glad that the Raven could deliver our little gift. Go to Merlin. He lives just across the bridge. Maybe he has something we can use to fight the Queen. But be prepared. He will test you.
Będzie chciał ją sprawdzić, co? Zobaczymy. Ale teraz szukamy złotej monety. Mamy yy, część herbu. Część herbu. Jest takie coś tutaj w ogóle? Musi w sumie być. Szpikulec. Szpikulec mam w ekwipunku. A tutaj nie widzę, żeby był. Mamy klucz. Tutaj mamy, co mamy? Mamy podkowę. Jajo orła jeszcze gdzieś tu będzie. Jest jajo orła, jest kłódka. Pióro orła. Małż rzeczny. Część herbu. Część herbu. Jest. Pióro orła teraz. Pióro orła. Jeszcze, aha, ten nieszczęsny szpikulec, którego tutaj nigdzie nie widzę. No nie ma. A tu jest wbity. Łyżka. Łyżka i łuk. Tu jest łuk. A łyżka? Hmm. Tu jest pióro. Ważka. Ważka. Tu jest ważka. No i łyżka teraz. Ważka, łyżka. No. Nie widzę, nie widzę tego.
No gdzie jest ta nieszczęsna łyżka? No i mamy tą nies- nieszczęsną łyżkę. Część herbu zdobyliśmy. Podwórze przed domem. Tu jeszcze coś się ukrywa. Pokrywka jest przybita. Jak to otworzę? Szpikulec nie bardzo. Szpikulcem nie bardzo. Hmm, dobra, może pójdziemy dalej. Może tam coś znajdziemy, co nam się przyda i będziemy mogli się wrócić. Mamy drugą część herbu. Pewnie będzie trzeba cztery części takie znaleźć. A tutaj wcześniej było takie coś? Kurde, nie mogę się wrócić? Jezioro. A no właśnie. Tutaj jeszcze jest gdzieś puzzle schowany. Puzzle albo inna znajdźka. Jest puzzle, tak. Chodziło o puzzle. Chodziło o puzzle, proszę ja ciebie. W krzakach. W krzakach niestety, ale nie mogę pogrzebać. Drzwi są zamknięte. Gdzie znajdę klucz? Nie wiem, gdzie znajdziesz klucz. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tutaj coś jest. Ale kolce strasznie kują. O, coś tu jest znowu. Utknąłem w korze. No dobra. To co teraz nam pozostało? Tu jeszcze coś jest? A nie, to jest to. Otwórzmy naszą mapę wspaniałą. Jesteśmy tu, przed domem. Musi... O, wrócimy się tutaj. Tu coś jest do zrobienia. A no proszę, tutaj nie grzebałem w krzakach. Gdzie jest klamra? Bez niej nie otworzę torby. Jaka klamra? Nie, to nie o to chodzi. To nie o to chodzi. Może to nie o to polecenie chodziło? Nie, chyba o to. Tutaj, tutaj nic nie widać, żeby już było. Raczej w tym miejscu już jest wszystko zrobione. Ale skąd wziąć klamrę? Wejdźmy i wróćmy do, do miejsca przed domem.
No i tu coś trzeba znaleźć. To, to muszę jakoś wyciągnąć. Proszę, szpikulcem. Szpikulcem żeśmy to wyciągnęli. Teraz możemy z powrotem wrócić przed las i otworzyć sakiewkę. A w środku, proszę, mamy rękawicę. Dziurawą niestety rękawicę, którą będziemy musieli pewnie zszyć dzięki igły, którą znaleźliśmy wcześniej z nicią. I jak to ładnie wygląda teraz? Idziemy teraz odsunąć odsunąć te pieronstwo. No i mamy element zamka. Element zamka. Element zamka. O, tu jeszcze. Proszę, odsuń mi tu. Zobaczmy, co tutaj się kryje ciekawego. O, skarby. Łańcuch. Młotek? Jest młotek. Pędzel. To nie, to, to jest dzwonek. Ale pędzel. Pędzel, pędzel, pędzel. Tu jest pędzelek, widzę, widzę, widzę. Fajka. Fajeczka jest, fajeczka, miecz. Gdzieś go widziałem przed chwilą. Tu jest, to jest nóż. A my szukamy miecza teraz. Tutaj będzie miecz, zaraz. No, jest miecz. Czego szukamy? Sierpu? Po co wam sierp? Panowie, panowie. W tej łopatce brakuje... Tak, brakuje z... A, zapomniałem. Sierp, piła. Mamy sierp. Teraz jest piła. Sekator. Sekator musimy złożyć. Mamy jedną część. Drugą gdzieś tutaj też widziałem, jak leżała sobie.
Nie widzę. Kurde, dopiero widziałem. Albo mi się wydawało, że widziałem? Nie. Na pewno gdzieś widziałem. To już zostaw w spokoju. Tu jest kamień jeszcze. Szmaragd. Szmaragd. Tutaj są właśnie nożyczki. Mamy. Znaczy nożyczki. Sekator. Złoty motyl. Złoty motyl. Aha, tu się schował. Młotek. No i co teraz? Co teraz? Według znaku ten pył jest magiczny. Nie możesz pogrzebać tym młotkiem, co? Brakuje mi jeszcze jednej części. I, i klucza do zamka. Jednej części mi brakuje. Dobra. Tutaj? Nie, tutaj nie. Musimy iść do jeziora. Do jeziora? A właśnie, możemy wyciągnąć te gwoździe. I zobaczmy, co jest w środku. Klucz. Klucz do drzwi. No tu, o właśnie, do tych drzwi chyba, co? Bingo. Wchodzimy. Albo nie. Nie będziemy wchodzić. Wejdziemy w następnym odcinku. Pamiętajcie, jeżeli wam się podobało, zostawcie tego kciuka w górze. Ja już dziękuję i do usłyszenia. Bye.